Cześć i zapraszam Was na mecz Hiszpanii z Kostaryką. Oczywiście to będzie grupa E. Jeśli Hiszpania pokona Kostarykę, zapewni sobie 3 punkty. No i kto wie, może jak później wygra jeszcze z Niemcami czy z Japonią, no to będzie miała 9 punktów generalnie w grupie, ale kto wie, bo tutaj są takie jakby nie lada sensacje na tych mundialach, na tym mundialu, bo Argentyna przegrała z Arabią Saudyjską 2-1. Dania z Tunezją zremisowała 0-0. Co jest dla mnie dziwne. Myślałem, że Dania tutaj zmiażdży Tunezję. No, naprawdę szok. Ekwador pokonał Katar, no to wiadomo, 2-0. Holandia tutaj się męczyła z Senegalem 2-0. Meksyk zremisował 0-0 z Polską. Więc Polska musi teraz 26 listopada pokonać Arabię Saudyjską, żeby w ogóle liczyć się jeszcze w tym mundialu. Bo na razie to Arabia jest na pierwszym miejscu. Właśnie nie wiem, jak teraz jest, czy Polska jest na drugim, Meksyk pewnie na trzecim, a na czwartym Argentyna, bo Argentyna przegrała. Więc co, bez przedłużania zaczynamy ten mecz, a mecz Hiszpanii z Kostaryką będzie oczywiście na kanałach TVP1, TVP Sport, no i chyba jeszcze TVP2, jeśli się nie mylę. O godzinie 17 odbędzie się to spotkanie właśnie 23 listopada. Więc bez przedłużania zaczynamy ten mecz i ten mecz będzie komentował Tomasz Smakowski i Jacek Kraskowski.
Tak, to już ten dzień. Początek mundialowych emocji. Lada chwila zacznie się pierwszy mecz w tej fazie Mistrzostw Świata. Zostańcie z nami, bo na Al Bayt Stadium za chwilę będzie gorąco.
Szanowni Państwo, zapraszamy na pachnący jeszcze nowością Al Bayt Stadium. Nisko kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. To w naszym towarzystwie obejrzą Państwo to spotkanie. Na to czekaliśmy wiele miesięcy. Pierwszą kolejkę fazy grupowej tego mundialu czas zacząć. Atmosfera na trybunach niesamowita i mamy nadzieję, że przełoży się to na poziom meczu.
Witamy, witamy! Komentowanie meczu finałów Mistrzostw Świata to prawdziwy zaszczyt i wyjątkowa przyjemność. Dla tej atmosfery, która udziela się nawet już teraz, na tym etapie rywalizacji, czyli jeszcze w fazie grupowej, warto tu być.
A oto wyjściowy skład reprezentacji Hiszpanii. W bramce Unai Simon. Dalej w formacji obronnej Jordi Alba wystąpi z Danim Carvajalem na bokach. Pedri oraz Sergio Busquets zagrają na środku pomocy. Z przodu zagra Alvaro Morata. Kibice na całym świecie toczą spory o zaczerpnięty z Barcelony styl gry Hiszpanii, czyli legendarną tiki-takę. Dla jednych to poezja i kwintesencja futbolu, a dla innych powtarzalne nudy na pudy.
Ciekawe, czy kibice woleliby powrót do topornego stylu gry charakteryzującego Hiszpanię w odległej przeszłości. To byłby prawdziwy szok dla wrażliwych kibicowskich dusz.
A tak prezentuje się skład drugiej ekipy. Na moje oko wyjdą ustawieniem 1-5-4-1, Jacku.
Też tak sądzę. To sugerowałoby, że solidnie zabezpieczą tyły, ale też w razie potrzeby mogą łatwo przejść do bardziej ofensywnego ustawienia. Wystarczy, że boczni obrońcy włączą się do ataku. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało ostatecznie na murawie.
Pierwsze spotkanie grupowe na Mistrzostwach Świata dla tych zespołów właśnie się rozpoczęło. Gwizdek, dobra decyzja sędziowska teraz, bez pośpiechu, tak żeby najpierw zobaczyć, czy z tej akcji coś będzie mimo faulu. Zamiast kary indywidualnej tylko upomnienie. Musi teraz mieć się na baczności. Koke. Oto Dani Olmo. Mieliśmy zagranie, ale zdecydowanie zbyt łatwo przechwycone.
Coraz bliżej pole karne, żeby się tylko nie nadziali na kontrę. I Koke. Ferran Torres. Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. Nadal zagrożenie pod bramką. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Jest miejsce wzdłuż bocznej linii. Może tutaj pociągnąć naprzód. Ależ teraz przerwał tę akcję po mistrzowsku. Alvaro Morata. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Teraz pora strzelać. Bramkarz broni. Zagrożenie nie minęło. Trzeba wybić. I jest gol! Gol pomimo kapitalnej pierwszej interwencji. Gdzie była obrona?
Spójrzmy raz jeszcze, jak tutaj padł gol. Naprawdę trzeba pochwalić bramkarza za tę pierwszą interwencję. Stanął na wysokości zadania, dobrze obronił, naprawdę nie może mieć sobie wiele do zarzucenia. Przy dobitce nie miał już niczego do powiedzenia.
Prowadzą zatem 1-0. Gra toczy się mimo tego faulu. Obiecująca akcja, ale czy rozwinie się w coś konkretnego? Robią naprawdę sporo, żeby wyrównać. To nie była może stuprocentowa okazja, ale z pewnością widzieliśmy zupełnie przyzwoitą próbę.
Rzeczywiście niewiele zabrakło.
Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję. Mogą wyrównać. Dobrze teraz reaguje bramkarz. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Niepewnie i wciąż mamy zamieszanie. Szansa! Będzie remis! Poprzeczka, ale co będzie dalej? Co można o tym powiedzieć? Nieudana akcja i tyle.
Ależ w tej sytuacji niewiele brakowało. Gdyby inaczej się ta piłka odbiła od konstrukcji bramki, mogliśmy mieć już remis. Broniący wyniku mogą mówić o szczęściu.
Świetna interwencja wyszła z tego wślizgu, do tego odebrana piłka.
I próba strzału. Bez trudu teraz łapie piłkę. Koke. Olmo. Wciąż prowadzi piłkę. Gol! Ależ piękna bramka! Z takiego dystansu, siła, precyzja. No coś wspaniałego!
Realizator zapoznaje nas teraz z tym, jak ta bramka wyglądała z różnych ujęć. Z każdego zresztą wygląda dobrze.
Na razie 2-0. Torres. Fuller. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Szansa na kontakt? Gol, proszę Państwa, gol! Wracają z dalekiej podróży. Teraz nie mogą zwolnić tempa. Wyrównanie jest na wyciągnięcie ręki.
Widzimy raz jeszcze tę sytuację. Świetnie udało się tam wcisnąć ją przy słupku, ale też można mieć zastrzeżenia do interwencji na bramce, bo nie był to strzał nie do obrony. Ktoś tu chyba przysnął.
A zatem mamy wynik 2-1. Gramy dalej. Sędzia widzi, że Hiszpanie utrzymali posiadanie i puszcza grę. Hiszpanie z korzyścią. Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu. Będzie okazja dla rywali. Strzał z wolnego w mur. Przycisnęli rywala już w środkowej strefie. Opłaciło się. Bramka coraz bliżej. Coś tu się szykuje. Widzowie czekają na strzał. Spokojnie teraz Keylor Navas. Strata. Muszą bardziej szanować piłkę. Urywa się kryciu. No nie, trzeba to porządnie wybić. I Koke! Jest! Jest kolejne trafienie! Hiszpanie mają spokojne, dwubramkowe prowadzenie.
Na naszych ekranach jeszcze jedna powtórka. Trzeba pochwalić strzał, ale zdecydowanie zawiodła tutaj obrona. Piłkę należało wybić w bezpieczną strefę, a nie oddać rywalom niedaleko bramki. Wykorzystali ten błąd i szybko było już po herbacie.
A więc mamy 3-1.
Number 8, Koke.
Ależ go ograł teraz. Ale w obronie nie gra jedna osoba. Ostatecznie akcja zostaje przerwana. Piłka do nogi Moraty. Morata ma mnóstwo miejsca. To była znakomita sytuacja, ale oddajmy obrońcy. Wykonał fantastyczną pracę w defensywie. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. No, Dani Olmo, czy strzeli? Spokojnie teraz Keylor Navas. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Pierwsza połowa dobiega końca. Co by się nie stało, Hiszpania już raczej nie straci do przerwy wywalczonego prowadzenia.
Nie da się ukryć, że to jest ich mecz. Zawsze można ze spokojem myśleć o drugiej połowie, kiedy przed końcem pierwszej ma się dwa trafienia przewagi. Z przyjemnością patrzy się dzisiaj na ich grę.
Interwencja najwyższej klasy. Akcja rywala skasowana. Alvaro Morata. Piłka do Daniela Olmo. Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Wrzuca w okolice 11 metra. Dobrze wybija, zmarnowany rzut rożny. Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Nie było wiele przerw, więc tylko minuta doliczona. Pierwsza połowa meczu na stadionie Al Bayt dobiegła końca.
<clears throat> No jak widzicie, Hiszpania prowadzi z Kostaryką 3-1 do przerwy. Takie są statystyki tego spotkania. Może jakieś sobie zmiany zrobimy generalnie. Może wrzucimy Sarabię za Olmo i wrzucimy sobie Pedriego czy Rodiego za Busquetsa. Damy pograć młodym też zawodnikom. Może wrzucimy Garcię za Torresa i możemy wrzucić Gaję za Albę.
No i tak możemy przejść do drugiej połowy spotkania. Widzimy się po meczu.
I rozpoczęli drugą połowę. Przypominam Państwu, że oglądamy pierwsze spotkanie fazy grupowej. I teraz Pedri. I mamy próbę z dystansu. Torres. Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Powinni trochę szybciej wracać pod bramkę. Wybił, ale źle. Dalej jest groźnie. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Oviedo. I teraz na linii podania stanął Carvajal. Przejmuje piłkę. Sarabia przy piłce. Jest szansa, uderza. I stanął na linii strzału. Centra mierzona pod bramkę. Piłka wybita, ale wciąż może być groźnie. I tyle. O tej akcji można zapomnieć. Torres. Fuller. Campbell. Ładne teraz zagranie za plecy obrony. Niestety zepsute to rozegranie koncertowo. Fuller. Campbell. Udało mu się ograć obronę. Świetnie! Bramkarz popisuje się teraz udaną interwencją. Wybronił w arcytrudnym położeniu i jeszcze utrzymał piłkę. Z piłką Pedri. Sarabia. O tak, proszę Państwa, to jest wślizg, to rozumiem. Świetny odbiór.
O, można było to rozwiązać lepiej. Podanie do nogi Sarabii. Świetnie teraz powstrzymana próba dośrodkowania piłki. Brawa za interwencję. Niepewnie i wciąż mamy zamieszanie. Z tej akcji jednak nic nie wyjdzie. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. I teraz akcja w drugą stronę. Podanie do nogi Sarabii. Doskonała okazja, Sarabia. Nic z tego. Pewnie chwyta bramkarz. Doskonale wiedział, gdzie poleci piłka.
Takie interwencje nie biorą się znikąd. Był dobrze ustawiony i uważnie śledził akcję.
Hiszpania coraz bliżej bramki rywala. Odbiera czysto w polu karnym. Morata. Ferran Torres. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Morata teraz przy piłce. Zero zaskoczenia. Piłka wpada prosto w rękawice. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry? Ortiz. Vargas. Wrzutka zbyt czytelna. Obrońcy nie pozwalają na dobre dogranie. Ale podanie przejęte. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Posyła piłkę na bliższy słupek. Tu nie było żadnego niebezpieczeństwa. Łatwa wrzutka. Podanie do nogi Sarabii. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Zagranie w pole karne. Udana interwencja przy dośrodkowaniu.
Vargas. Czy zdecyduje się teraz na strzał? Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje. Jeszcze będzie gorąco.
Że też przy takim kryciu padła z tego bramka. Popatrzmy raz jeszcze. Obrona nie może sobie wiele zarzucić. Starała się jak mogła.
A zatem jest teraz 3-2. Pozostało jeszcze 5 minut regulaminowego czasu gry. Wciąż wątłe, jednobramkowe prowadzenie, które... Ależ okazja na gola! Udana interwencja bramkarza.
Tomku, musimy podkreślić, jak fantastyczna była ta interwencja. Wystarczyłby Patrz, Tomku, to musi być gol.
To była naprawdę dobra okazja, ale znakomita teraz interwencja w obronie. Niecelne zagranie. Morata teraz przy piłce. Pewne wejście we własnej szesnastce. Doskonale utrzymuje piłkę w boisku. Wciąż przegrywają jedną bramką. To może być ostatnia okazja, by znaleźć wyrównanie. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Skuteczna interwencja. Piłka wybita. No i teraz będzie zmiana. Na boisku zamelduje się nowy zawodnik. Pole karne, głęboko teraz. Niewykorzystany stały fragment i koniec tego meczu. Hiszpania wygrywa.
Ależ to było wyrównane spotkanie. Tak naprawdę żadna z drużyn nie zasługiwała na porażkę. Tym większe
I koniec spotkania. Hiszpania pokonuje Kostarykę 3-2. Taka jest statystyka po meczu, takie są statystyki, jak widzicie. Tak to wygląda. No, bramki generalnie padały w 11 minucie, 23, 32. No i przeciwnik strzelał też na bramkę Campbella strzelił nam bramkę i strzelił nam tak samo Campbella. Dwie bramki. Więc no a tu u nas Koke, Dani Olmo i Koke. Jak się Wam podobało to spotkanie, to zasubskrybujcie mój kanał. Oczywiście ocencie, skomentujcie, jak się Wam spotkanie podobało, jakie akcje Wam się podobały generalnie. Możecie też powiedzieć, które akcje Wam się nie podobały. No i co? Ja stawiam oczywiście na zwycięstwo Hiszpanii. Mam nadzieję, że Hiszpania pokona Kostarykę, żeby znowu nie było sensacji, że ktoś... Ale no w sumie ciekawy jest ten mundial, bo słaba drużyna pokonuje najlepszą drużynę, no to naprawdę jest to szok dla mnie. No ale przynajmniej się ciekawie to ogląda. Jest interesujący ten mundial. Teraz generalnie gra Francja z Australią, więc mogę Wam sprawdzić, jaki jest wynik, jeśli chodzi o ten mecz. Francja-Australia generalnie jest wynik, już Wam mówię. Jest wynik. O coś, momencik. To właśnie zaraz Wam powiem wynik. Chcę sprawdzić właśnie. Coś tutaj. Momencik, zaraz Wam powiem wynik. Francja, Australia. Zaraz Wam powiem, kto tu prowadzi. 2-1 prowadzi Francja. Na razie jest <clears throat> doliczone zostały minuty generalnie do meczu. Pierwsza połowa trwa. Jest 45 minuta, więc 2-1 prowadzi Francja. Ciekawe, jaka będzie druga połowa.
Wybił, ale źle.
Więc jak się Wam podobało, to zasubskrybujcie mój kanał i wiadomo.
Dalej.
I trzymajcie się i cześć!